Siemka, tutaj FootballManiak. Otworzymy sobie dzisiaj multipaka. Wcześniej pozdrawiam użytkowników Pomidor, TheWolf.pl i Kamil Borys. Okej, tak. Limitki to Hazard i Robben w tym multipaku. To jest fajnie. To jest w ogóle mój pierwszy multipak. O. Tutaj mamy taki kartonik. Fajnie. I mamy tak. Dwie limitowane, Robben i Hazard, fajnie. I mamy 6 saszetek. Hummels, Iniesta, Hummels, Messi, Messi i Robben. Ok, no to zaczynamy otwierać. Pierwsza z Robbenem. Mam nadzieję na jakieś fajne karty. Mamy tak. Riberiego, Artetę, Rising Stara Phil Jones Manchester United, fajnie. Modric, Mexes i Payet. To tylko Rising Star był nową kartą. Ok, teraz boosterki z Messim. Mamy Lama, Mertesackera, Ignaszewicza, specjalna na koniec, Ramos i Haleon. Specjalna to Selçuk Inan Fans Favorite, niestety powtórka. Ok, trzecia saszetka. Mamy Bonucciego, Van der Horna, Brauna, Rising Stara Amrabata, też powtórka, Modric i Mexes. No na razie nie za fajny ten unboxing, no ale cóż. O, tu jest strasznie tak grubo kart. Wow, zobaczymy. Derhorn, Brown, Musa. Olol, mamy 8 kart w tym boosterze. Specjalna to Valbuena Fans Favorite. No fajnie, nie mam go. Mamy Pastore, Szalaja, Campbella i Negredo. Aż 8 kart. Fajnie, jeszcze mi się tak nie zdarzyło. Okej. Teraz czekajcie. Boosterek z Hummelsem, Pitke, Buffon, Star Player Saviola z Olympiakosu, fajnie. Payet, Kagawa i Clemens. No i została nam ostatnia saszetka. No liczę na jakiegoś Game Changera albo Top Mastera, bo słabo na razie było. Mamy Czecha, Eboe, Lama, Star Playera Drogbę, też fajnie. Modric i Mexes. Strasznie dużo takich samych powtórek było. No cóż, no to taki średni ten unboxing, no ale cóż. Okej, dzięki Wam za oglądanie, cześć, FootballManiak.